Natomiast <laughs> żadnych pieniędzy rodzina nie lokowała za granicą.
Właśnie.
Wszystko tu, z myślą o Polsce. Byli ba- bardzo wielkimi patrioty, patriotami, mimo że korzenie gdzieś tam bardzo, bardzo daleko sięgały do, do Niemiec, ale było wszystko robione tutaj pod kątem Polski zresztą i jak, jak podają, nawet do produkcji rezygnowano z surowców zagranicznych.
Zagranicznych, tak, tak, tak. Wszystko ma.
Tu uruchomiono przetwórnię terpentyny na Podlasiu, w związku z tym ludzie mieli, mieli pracę, bo tam to prywatne osoby.
Nawet prywatne osoby mogły tak, tak robić terpentynę i sprzedawać firmie.
Mieliśmy specjalny budynek osobny do <clears throat> oczyszczania ten terpentyny, jakiś nowoczesny i do, tak, i oczyszczało się do takiego stopnia, że mogliśmy tę terpentynę sprzedawać na, do przemysłu farmaceutycznego.
Tam to, to była refineria.
Oczywiście tam taki bardziej gorsze gatunki prawdopodobnie, to wszystko poszło do, do pasty.
Mhm.
No i wjazd, wjazd tych czołgów niemieckich do Warszawy, słynna historia.
Mhm. To może ciocia opowie o tym.
No to właśnie mamy opisy dokładne chyba, także tylko właśnie nie wiadomo, który jest właściwy opis. No ja słyszałam, że to mój ojciec kazał to wylać, no ale to nie jest ważne. Grunt, że osiągnęliśmy cel, bo zatrzymaliśmy tych Niemców na, na wysokości Dobrolina, tak, jakiś czas.
Na przedpolu. Ja pamiętam z różnych opowiadań osób związanych z Wolą i z opowieści pana Gustawa, bo jeszcze miałem okazję rozmawiać i o to właśnie pytałem, tak jakoś się rozmowa od tego zaczęła i powiedział, że no dałem wszystko, co miałem, to dałem temu dowódcy, bo on był bezradny zupełnie, on nie wiedział, co ma robić, bo on mówi, nie mam, panie dyrektorze, w ogóle karabinów, jak ja będę walczył?
Ojciec. Tak.
Mam paru żołnierzy i co będę? I wtedy pan Pal powiedział, ja mam swoich, ja mam strażaków, ale mam, mówi, coś, co powinno być lepsze od tych karabinów. I kazał wytaczać i to szybko te beczki z terpentyną, z pastą tą, prawda, ona taką niezastygłą. Wszystko to wytoczyli i czekali, aż podjadą tego, bo oni nie od razu tak porozlewali, tam się to rozmazało po ulicy, tylko czekali, aż te im bliżej, im bliżej, im bliżej te czołgi, a te czołgi tam całą kawalkadą jechały, jechały i podjechały I wtedy szybko to wylano, jedna zapałeczka i czołgi. No wszyscy się tam usmażyli po prostu.
Tak, bo nie było powrotu i to się zator.
czterdzieści czołgów naliczono, to się wszystko strasznie skotłowano, bo niektórzy z tych czołgistów niemieckich myśleli, że oni może wyjadą jeszcze jakoś, ale to był kanał. Ulica tam była dość mocno zabudowana i w takim jakby wąwozie, jak w ten wąwóz weszły czołgi, nie wycofały się już. Już się nie wycofały, zablokowały na bardzo długi czas, bo tam trupy były, wszystko to się zesmaliło, te, te czołgi wybuchały, bo tam były zapasy amunicji, to się wszystko rozrywało i w efekcie tylko żelastwa pełno, prawda, no te pierzeje boczne tam były poniszczone, ale efekt był taki, że Niemcy w ogóle tą drogą, czyli ulicą Wolską, od tamtej strony do Warszawy wejść nie mogli. A liczyli na to, że tędy największa nawała niemiecka wejdzie właśnie do Warszawy. I to, to się im nie powiodło. A teraz, no niestety, ja to z przykrością stwierdzam, dlatego właśnie robimy coś takiego, żeby to poutrwalać, żeby wreszcie odkłamywać tę historię i przekładać nawet to, co było e, zasługą jakiejś tam osoby, żeby jej to z powrotem oddać, a nie tam ubierać kogoś, bo to może tam żyje jakaś rodzina i która teraz chce mieć jakiś order kolejny, prawda?
No tak.
I w efekcie już ubiera tam tego swego, może już też nieboszczyka, bo może on już też nie żyje, ten dowódca, prawda?
Prawdopodobnie.
Ale jest takim bohaterem, jakim on nie był przede wszystkim. Bo tak naprawdę ten młody człowiek był ogromnie bezradny i pamiętam, jak z detalami mi pan Pal bardzo rzeczowo, no lepiej się znał na tym niż ja, dużo starszy był, z wielką swadą, no on to widział, bo był świadkiem naocznym, naocznym, jak to wszystko wyglądało.
Tak, przeżywał, przeżywał to bardzo.
No nawet mówi, pogoniłem tego młodego człowieka, mówi, że to trzeba szybko, mówi, szybko działać. Ja tam mówi, tylu, ilu pracowników miałem, bo tam ileś, iluś pracowników było przecież w zakładach. Ta straż, yy, prawda, ta zakładowa, ci z Elbszuce, też siedzieli tam i on ich wszystkich wygonił, żeby z tymi beczkami przed fabrykę i to wszystko, całą ulicę, żeby, prawda, zalać ewentualnie. I tak się stało, i tak się stało.
Tak właśnie ojciec mi opowiadał, tak ja pamiętam to wszystko. Nie wiedziałam o tym, że jest taka, taki artykuł, nawet nie wiedziałam. Ale chciałam w tym miejscu może nadmienić na, coś na temat naszej polskości. Wkroczyli Niemcy. Co tu dużo mówić, nasza rodzina była pochodzenia niemieckiego, czy tam jest. Ale myśmy zawsze się czuli Polakami. Bardzo nam to, nawet nam, dzieciom, dokuczało, bo dzieci w naszym wieku mówią, a wy jesteście Niemcy, i zawsześmy się kłócili okropnie.
I do tego stopnia nam to dokuczało. A i w czasie okupacji Niemcy nas ciągle nachodzili i chcieli, żebyśmy się zapisali na, y, podpisali Volkslistę. I oczywiście czuliśmy się Polakami. Ja byłam w harcerstwie, w A K, mam na to dowody, nawet też przyniosłam dzisiaj. I mm, walczyliśmy o to. I skutkiem tego było, że zawsze podpisywaliśmy się nazwiskiem Pal, P A L. Natomiast nasze prawdziwe nazwisko pisało się przez H.
Stumes H, czyli nieme H.
Tak, tak.
Nie ma.
P A H L, tak. I zaraz po wojnie zmieniliśmy nazwisko. I teraz od tej pory piszemy się Pal.
To znaczy część rodziny, bo u nas nasza...
Tak, bo Misiek.
Nie, mama też nie zmieniła.
Mama też, nie?
Nie, nie. Babcia, babcia nie.
Ja nie. Mhm.
Czyli wujek Gustaw, tak,
Myśmy tak, Stefania, tak, nasza rodzina.
no u nas zostało.
Czyli powrócili do tego z, z niemym H?
Nie, myśmy zostali przy
Nie.
Bez H.
Przy tym polsko
bez H. Polsko
Tak.
brzmiącym, tak? Bez, bez już zgubionym tym H.
brzmiącym podpisujemy się zawsze tak i to zmieniliśmy oficjalnie, przeprowadziliśmy to po zmianę nazwiska.
Tak.
Jakie były konsekwencje właśnie takiej, a nie innej postawy w, we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku dla rodziny? Czy, czy były, były odczuwalne? Jaki był stosunek Niemców do fabryki? Jaki był stosunek Niemców do rodziny?
No to się zmieniało, bo przecież potem Niemcy przysłali nam takiego zarządcę do fabryki Treuhändlera, który zajmował się produkcją, dużo zabierali dla wojska.
Treuhändera.
Przynajmniej nie mieli nic do powiedzenia na ten temat.
A fabryka została przejęta prze, prze, przez Niemców? Czy, czy...
Nie, ojciec był dyrektorem cały czas, tak.
Aha.
Nadzór był tylko niemiecki.
Ale nadzór był niemiecki, tak zresztą jak i innych fabryk.
Mhm, mhm.
Nie mieliśmy, nie mieliśmy wyboru żadnego.
Mhm, mhm.
No ale i wywiezio, wywieziono.